Katolipa jest wynikiem tego, że nie traktujemy tego wszystkiego poważnie. I na Zachodzie, chociaż my oczywiście jako Polacy tak unosimy się pychą i mówimy, że na Zachodzie to Kościół jest taki, siaki, śmaki, ale właśnie na Zachodzie tego Kościoła jest mniej, przez to ludzie bardziej się szanują i biorą większą odpowiedzialność, nie? I, i rozumieją pewne rzeczy, że życie jest życiem. Nasza religia, katolicyzm, akcentuje bardzo mocno wiarę i rozum. Ja często jak czytam różne komentarze katolików, to mam wrażenie, że to są odklejeni od wiary fideiści, chociaż wcale o cudach nie mówią i wcale o znakach nie mówią, tylko mówią właśnie o tej sferze materialnej w kościele, że jej nie powinno w ogóle być. Czyli jakby próbują te dwie sfery, wiarę i rozum, bo jednak te sprawy finansowe, tej właśnie odpowiedzialności społecznej i tak dalej, one są w tym, w tej kategorii rozum, nie? Bo wiara to może ci dużo powiedzieć. Wiara mi mówi teraz, że my powinniśmy się codziennie spotykać na, na czuwaniach i będziemy czuwać, nie? I po miesiącu takich modlitw rodziny mogą się porozpadać, nie? Więc wiesz, wiara może mówić jedno, ale rozum zawsze musi stać, żeby tą wiarę w jakiś sposób ściągać, że tak powiem, na ziemię. I, i właśnie jeżeli my będziemy ch- chcieli się troszczyć o jakość, no to zrozumiemy też to, że jakość jest wynikiem finansów, odpowiedzialności, konsekwencji, pracy długotrwałej, a nie tego, że jakoś to będzie. I właśnie tego mi brakuje często w kościele.